To co? Pozdrawiamy najlepszego barmana w mieście.
Łukasza z Bałut. Pozdrawiamy naszego najlepszego barmana, Łukasza z Bałut.
Łukasza z Bałut.
Sprawdź to słońce.
Z Bałut Łukasza.
Sprawdzę, kurwa. No oczywiście, że ja takiego czegoś nie napisałem, kurwa, jedną jakąś prostą melodię, ale... Co dzień ze szkoły podstawowej wracałem właśnie koło budynku, który został teraz wyburzony. Tutaj był sitodruk. Jakoś kurwa. Wszystko upada, co nie?
Monika mieszkała tu, a tam to chyba ten Andrzej mieszkał.
Aha.
Nie wiem, czy nie ze swoim bratem Henkiem.
Aha. Kochani ludzie, pozdrawiam was gdziekolwiek tam jesteście w tym świecie. Pamiętam to wszystko. No i nie wiadomo co teraz, gdzie oni się wyprowadzili.
W twoją stronę, tak? W twoją stronę. Siema.
Siema. Tam w tamtej kamienicy to był ten sitodruk. Ale że kurwa, że przy okazji też tą kurwa jabłoń wypierdolili.
Ale zobacz, tu kurwa, rozjebali, zostawili tak, nie?
Chuj wie, co to będzie.
No ale mogliby to sprzątnąć, to trochę gruzu, kurwa, ale chuj, no już nie przeszkadza, ta, nie zagraża.
Albo jakbym chciał pisać takie w ogóle bajeczki, bo nie wiem czemu mnie właśnie coś takiego najbardziej kręci. Wiesz, że chodzi o to, że ten autyzm tej laski, taki jakiś niby autyzm, no wiesz, co nie, bo ona, wiesz, naturalnie nie mówię o chorobach. I co? <laughs> I też jest inny świat, co nie? Kurwa. Obfitość. Obfitość. Po prostu to jest obfitość. Chodzi o to, że to takie dziwne wycofanie i takie wystraszenie tej laski, ono mnie bardzo kręci, że wiesz, że kurwa, ja bym ją wdupala, ona tak tylko... Bałuty Wojska Polskiego.
W dupale, ale w oryginale było lepsze przed remake'iem.
No nie remake, no kurwa, no to jest mój pamiętnik, to jest po prostu, no stary, no też i co innego jest, jak se kurwa pomyślisz, a potem chcesz ją zanotować, kurwa. Może to już nie jest ta sama myśl, nawet jak zapamiętasz, ale ona już nie ma tej mocy sprawczej, kurwa, co ta pierwotna myśl. Sama myśl, kurwa, nawet już wiesz, już przelana na papier już nie będzie tym, no więc literatura też jest niczym. Jest tylko wtórną w ogóle jakąś taką do rzeczywistości, a co dopiero tutaj moje odgrywanie najlepszego barmana. Dziękuję. Nie no kurwa czerwono, ale to jeszcze sobie przejdę. Co tam?
Co tu gadać? Robota. Z robota, kurwa. Kurwa, no festiwal po prostu światła. No dobra, wszystko jest okej, wszystko jest dla ludzi, ale nie mogą tego robić wtedy, kiedy kurwa ja wyjeżdżam albo coś, kiedy mnie nie ma. Tyle ludzi, że oni tak wychodzą. Jeszcze zauważyłem, że czerwone światło w tłumie w ogóle nie obowiązuje. Co mają zrobić biedne auta?